Cześć! Opowiem Wam dzisiaj kolejną historię, która napłynęła w formie listu do redakcji. Jest to taka rodzinna historia, więc zostańcie do końca, na pewno będziecie mieli jakieś ciekawe przemyślenia, którymi bardzo Was proszę i gorąco zachęcam, abyście podzielili się w komentarzu. Napiszcie też, skąd jesteście, bo bardzo jesteśmy ciekawi. No i posłuchajcie. Moja koleżanka wyszła niedawno za mąż. Znała swojego męża jeszcze z czasów szkolnych, ale nigdy nie poznała przed ślubem jego matki. Matka mieszkała w innym mieście niż syn i bardzo rzadko przyjeżdżała, żeby odwiedzić swoją matkę i syna. Każde jej przybycie było bardziej na pokaz niż z tęsknoty. Nie przywoziła ze sobą żadnych prezentów, poza tym przyjeżdżała na dzień lub dwa i zaraz potem wyjeżdżała do swojego życia prywatnego, które miała w drugim mieście. Syn dorósł i ożenił się z Marią. Kobiecie z mężem żyło się przez 6 miesięcy wspaniale, dopóki teściowa nie pojawiła się na progu jej mieszkania. Moi drodzy, zamieszkam u was, ale nie martwcie się, nie będziecie mi przeszkadzać. Maria spojrzała na męża, a ten tylko wzruszył ramionami. Jak długo z nami chcesz mieszkać, mamo? Spytał syn. Wyniosę się, kiedy znajdę pracę albo faceta, roześmiała się teściowa. Oddaliśmy jej do użytku pokój dziecięcy. Planowaliśmy dziecko, ale jeszcze nie udało mi się zajść w ciążę, więc póki co mogła sobie w nim mieszkać. Minął tydzień, potem drugi. Teściowa leżała bezczynnie w pokoju przez wiele dni i nie szukała pracy. Marię zaczęło to już denerwować, czekała więc na moment, kiedy zostanie z teściową sam na sam, aby ją zapytać o jej plany. W końcu dogodny moment się nadarzył. Czy mama już szuka pracy? A coś nie tak, kochanie? Czy ja ci przeszkadzam? Żyję sobie cicho w swoim pokoju. To nie twój pokój, tylko pokój dla naszego nienarodzonego dziecka i nie planowaliśmy, aby ktoś inny w nim mieszkał. Mario, powinnaś mi być wdzięczna, że wychowałam ci takiego męża. Kiedy urodzisz dziecko, nie powinno spać samo, więc łóżeczko wstawicie do siebie. Na te słowa w Marii aż się zagotowało. Jeśli ma takie plany, to nie zamierza się stąd wynosić. Mój mąż został wychowany przede wszystkim przez babcię. Znam go jeszcze z czasów szkolnych i nigdy wtedy cię nie widziałam. O ile mi wiadomo, nie wspierałaś finansowo ani babci, ani swojego syna. Jestem więc wdzięczna tylko babci i z mężem pomagamy jej jak tylko możemy. Mieszkanie z kolei jest moje. Rodzice mi je kupili i planuję mieszkać tutaj tylko z małżonkiem, więc moja droga teściowa, drzwi tam są. Teściowa przeklinała pod nosem przez długi czas, mówiąc, że nie zostawi tego w ten sposób, ale po kilku godzinach odeszła. Po kolejnych kilku godzinach przyszła do dziewczyny babcia męża, której Maria nalała herbaty, z którą chętnie zaczęła rozmawiać. Okazało się, że teściowa już wyjechała z miasta, ale przedtem powiedziała babci, że jeszcze osiągnie swój cel i oddamy jej połowę mieszkania. Maria nie rozumiała, dlaczego niby miałoby się tak stać. Kiedy mąż wrócił z pracy do domu, Maria powiedziała mu zgodnie z prawdą, jak było. Mąż tylko wzruszył ramionami i powiedział: pewnie masz rację. Ciekawa historia. Dajcie znać, czy wy macie jakieś ciekawe historie związanymi ze swoimi teściowymi. Bardzo jestem ciekawa. Podzielcie się tym w komentarzu. Dzięki.